Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Firied. Pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, tym razem z Maxa Payne'a. Co tu dużo mówić, nie mam pojęcia, po prostu zagrajmy, mamy tylko jeden dostępny poziom trudności dostępny, w sensie game, tak nieważne, game level, nie poziom trudności, nie ma poziomu trudności w tej grze, nieważne, never mind.
Stand by 1010, investigator reported disturbance at Acer Plaza.
10-4 dispatcher, verify address.
That's Acer Plaza, repeat, Acer Plaza.
Coś się dzieje w Acer Plaza. Policjanci lecą.
Shots fired on the rooftop. An assault in progress at Acer Plaza.
Go, godzinę temu.
Repeat, an assault in progress.
Okej. Nowojorska policja leci sobie, jadą sobie.
It's a war zone down here. 1085 dispatcher, need additional units. Additional units now. Officer in danger. Officer in danger.
Okej.
10-5, please repeat, 10-5, all units, all units, emergency.
Funkcjonariusze zagrożeni, znaczy on zagrożony.
Officer in danger, Acer Plaza, repeat, Acer Plaza, all units.
Ta, wszystkie jednostki, Acer Plaza.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Byli wszyscy martwi.
I released my finger from the trigger.
Okej.
And then it was over.
Spuściłem palec ze spustu. To był koniec.
To make any kind of sense of it, I need to go back 3 years. Back to the night the pain started.
Wow, 3 lata temu. Part 1. The American Dream.
I was still in the force back then. NYPD, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen.
Ale byliśmy funkcjonariuszem w Hell's Kitchen.
So when are you coming to work for me, Detective Payne?
Mimo że Daredevil tam był.
You'd make me work undercover in some hellhole. Sorry, Alex. Michelle and the baby come first.
Okej.
See? My last smoke. It's bad for the baby.
That's you, Max, a regular Boy Scout.
Ta, ostatni papieros, więcej nie zapalimy.
See ya, Alex.
Still on for poker Thursday night, right?
Like taking candy from a baby. Life was good. Sun setting on a sweet summer's day.
Ta, życie było dobre.
Smell of freshly mowed lawns, the sounds of children playing.
Słońce świeciło ładnie w letnie dni.
A house across the river on the Jersey side.
Dzieci się bawiły.
Beautiful wife and a baby girl. The American dream come true.
Mamy żonę, dzieciaka.
Honey, I'm home. But dreams have a nasty habit of going bad when you're not looking.
Ale sny mają...
The sun went down with practiced bravado.
No, mają.
Twilight crawled across the sky, laden with foreboding.
New Jersey.
Michelle, honey, anybody home?
3 lata temu. Michelle, halo, jest tu ktoś?
I didn't like the way the show started. They'd give me the best seat in the house, front row center.
Chciałbyś jakiekolwiek napisy, bo aż tak to bardzo nie nadążam z tym wszystkim. Game. Story, quick save.
No chyba nie mamy napisów w tej giereczce, niestety. No cóż, przeżyjemy jakoś. Tak, otwórzmy wszystko, bo why not? Pierwsze co robi mąż po wróceniu do domu, przegląda wszystko, co się tylko da.
What the hell?
Okej, to jest dziwne.
Something ugly had been tattooed on the wall, a map of things to come.
Tak, coś dziwnego zastanowione.
It was a poison syringe, a magic tag full of diabolical meanings.
Uuu. Diabolical Meanings. Okej, mamy pistolet już. Dobra, telefon, spokój się. O, no, po tym wszystkim to tu nie wydarzyło się najlepiej. Talerze pozbijane, szafki poprzewracane, na scence widzieliśmy jeszcze krew. Ale tu ją widać.
Listen, someone's broken into my house. Call 911.
Is this the Payne residence?
Yes, someone's broken into my house.
Tak.
They're still here. You have to...
Good. I'm afraid I cannot help you.
A, dlaczego?
Who is this? Hello?
Kto to był? Nie ma czasu na takie rzeczy. O! Shotgunik. A nie, na razie zostańmy przy berecie. Coś z tyłu? Nie. Anyone here? Halo? Nie, wyłącz to. Telewizora to my nie potrzebujemy włączać w tym momencie. Tu też nic. O, to chyba my.
Michelle!
Rochelle. Co się tam dzieje? Czemu krzyki? Dużo krzyków. Halo?
Michelle!
Oj. Chyba nie dzieje się tam najlepiej.
Freeze! NYPD, drop it!
Rzuć to. Nie? To ja tobą rzucę, gnoju. Jeden z drugim. Dual berety, nice.
No. No, no, please, God, no.
Oj. Oj. To jest... Pierwsza ta muzyczka, wiecie co? Nie, to jest creepy. Wypuśćcie mnie stąd. Michelle. O, na jednego ten strzał poleciał. O, ma zamknięte oczy.
No, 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 God, no, please, Michelle. Oh, baby.
O. No chyba... No, rodzinkę nam rozstrzelali. I zapewne to my będziemy o to posądzeni, nie?
Dobrze powiedziane, Max. Dobrze powiedziane.
That was 3 years ago. Everything ripped apart in a New York minute. The killer junkies had been high on a previously unknown designer drug, Valkyr V.
Okej, byli na haju, na Walkirii jakiejś, na V.
After the funeral, I told Alex I'd be transferring to the DEA. It took us 3 long years to get a break in the Valkyr case. Then, finally, 2 months ago, a dime dropper tipped us off that Jack Lupino, a mob boss in the Punchinello crime family, was trafficking.
Okej, 3 lata trwało śledztwo, żeby to coś ruszyło. 2 miesiące temu znaleźli jakieś trop, nie wiem.
I went undercover, infiltrated the worst mafia family in New York.
Ale zaczęliśmy działać pod przykrywką. Infiltrowaliśmy najgroźniejszą mafię. Part 1, The American Dream, Chapter 1. Rescue, coś tam, coś tam, nie zdążyłem przeczytać.
I came in from the cold and the dark. Outside, the city was a cruel monster. I've been slowly working my way from the small time to the big fish, trying to get to the source of the drug.
Ta powoli
Alex and BB were my only contacts in the DEA, the only ones in this decrepit city who knew I was down here.
z popychadła staliśmy się grubą rybą.
BB here. Something urgent has come up with Jack Lupino. You need to meet with Alex immediately at the Roscoe Street Station.
A.
I hadn't had a face-to-face with Alex since I'd gone undercover.
Musimy się spotkać z Alexem.
Outside, the mercury was falling fast. It was colder than the devil's heart, raining ice pitchforks as if the heavens were ready to fall. Everyone was running for shelter like there was no tomorrow. It didn't get any better when I got to the subway.
No cóż.
The feeling hit me like a point-blank shot straight in the face. Something was not right about this.
Definitywnie coś było z tym nie tak.
My Beretta stirred nervously under my coat, but the train doors had already shut behind me, and I was in for the ride.
O! Miejsce ze samouczka.
Next stop, Roscoe Street Station, and Alex.
Jezu, ten uśmieszek jego. Oj, Max, Max. A jednak nie zostaliśmy posądzeni o morderstwo rodzinki, to dobrze. Pusto dość.
The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen.
No, dosłownie.
I'd have to look for him.
Dobra, co my tu mamy? Metro, metro, super. A co w metrze? Mamy broń? Nie.
The gate was locked. Alex wouldn't have set up a meeting at a closed station. Something was off.
Definitywnie. Tam coś jest? Nie. Dobra. No idziemy do krwi. Jej. Lubię chodzić do krwi. Holy fuck.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Tak, musimy znaleźć Alexa, bo coś się tutaj dzieje niefajnego. Dziwię mówić Alexa, jak mój pies nazywa się Alex, taka ciekawostka.
The pills would ease the pain.
Chcę podnieść na przykład, dziękuję. Że w ogóle się zbiera je pod tabem, to jest upośledzone dość. Używa, w sensie nie zbiera. Powiedziałem zbiera czy używa? Nieistotne. Używa się ich pod tabem.
Wasn't Jack supposed to take care of this?
He and Mickey are having too much fun.
Pana nie ma. Dobra. Pyk, slow motion. Bullet time. <clears throat> Reload. Ja tak, wysiąść z pociągu, zobaczyć trupa i potem dorobić kolejne dwa trupy. O, Desert Eagle. Wolę chyba na razie Berettę. Kto strzela? Dobra, oni ogarniają w ogóle co się dzieje, nie muszę używać nawet bullet time'a. Dobra. Idealnie, perfekcyjnie. Da, na dłuższą metę to slow motion może być taka irytujące. Ale póki co jest się zaje. Dzień dobry. Gdzie? Uj! Ja wpadłem właśnie w pociąg. <laughs> Tak, wleciałem pod pociąg XDDD. Otóż. Nie no, cały fragment od nowa. Ja pier... Tak, to już wiemy, widzieliśmy to.
Death was in the air at Roscoe Street.
Jej, nie można pomijać scenek.
I'd have to find Alex fast.
A dawaj mi te pilsy. Painkillery w sensie.
The pills would hold the pain back for a while.
I lecimy. No to nie poszło tak pięknie. No umrzyj ty, pajacu. Ja pierdziu. Ile oni to ile przeżyli? O, dostał. No. Nie, wstawaj. No, i panu już podziękujemy. Może tym razem na stałe nawet. Się już nigdy nie spotkamy. <coughs> Teraz byle nie wpaść pod pociąg. To byłoby dość smutne. Idę ty, koleś. Opanowuj się. Ale shotguna wezmę. Okej.
The security panel let out a mocking cackle. I'd need the right code.
Tak, potrzebujemy do pewnego kodu, bla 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 bla.
Do widzenia. Do widzenia. Okej, nie zauważyłem gościa. I tak mnie nie trafił, więc super. Kolejny trup. Mniej super. O. Ale to się przyda.
While looking for Alex, I had ended up in the middle of a big-time crime operation.
Painkillerki. Ta wielka operacja zbrodni, zła i innych rzeczy. Ile ty, gościu, żeś wytrzymał? Okej, nie mam mnie tu. Boom! Ale jakiś kuźwa nieśmiertelny.
The gate was locked. I would have to find another way to get to the tunnel.
Okej, musimy dać inną drogę, żeby wejść do tunelu. Tak jak nam właśnie Max powiedział. O! Dual beretki. Da, na razie daj mi digla. Tylko teraz tak, gdzie możemy znaleźć inną drogę? Okej, nie przestraszyłem się gościa. Nie spodziewałem się ani trochę.
You saved me, man.
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there?
Sure, sounds good.
No powiem.
Follow me.
Piętro wyżej, tak? Ciekawe, ile gości na mnie napadnie po drodze. Dobra. Napiszmy sobie, tak w razie czego. Ja mam zamiaru potem wszystkiego tutaj powtarzać. On idzie. Wolny frajer jakiś. Kongujski. Otwieraj. Ciekawe, czy dostanie od razu kulkę w łeb. Definitywnie. Okej. Widzicie ten koleś? Oj, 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 oj. Kurde! Kucnij! Max, kucnij! Umiesz kucać? Nie wiem.
Nie było to konieczne, Panika Gaming <laughs> się powiódł. O, dobra, może. Można, ale tak średnio działa to kucanie. Niech mają tutaj jakieś painkillery. O, no troszkę chociaż. Oj. Fajnie, kamera. Nic ciekawego. Painkillery to bardzo ciekawe akurat. Nie będzie co włączamy tutaj, ale włączamy. To jest tylko ta kamera?
The train lit up like a Christmas tree.
Ta.
The power was back on.
Okej, tu chyba wszystko. Ale dobra, czy drugie drzwi mamy? Nie, drugie drzwi są zamknięte. O, wracamy! Okej, nikt tutaj nie zaskakuje. Cześć, pociąg. Teraz tak, mogę ja mam iść tamtędy? Tym tunelem, który nie mogliśmy przy chwilę wcześniej? Chyba, nie wiem, zobaczmy. Czy może teraz jak ten pociąg jechał, to po prostu bezpośrednio tunelem pociągowym. Chyba to sensowniejsze, bo to drzwi nadal są zamknięte tutaj. Ale się przyjemnie gra, tak. Lubię stare gierki. A w ogóle takie. Albo i nie. Chyba ruszyłem pociągiem w sumie do góry tym tam. W sensie, no, coś tam włączyliśmy, że pociąg tutaj pojechał. Że tym tutaj tunelem mamy jakoś pójść. Dobra, przekonajmy się. Po prostu pójdziemy tędy. Najpierw pozwolę się odsunąć. I zrobić save'a. Dobra. Dawaj, Max. Biegnij. Chyba nic tu nie ma. O kurde. <laughs> Definitywnie nic tam nie było. <clears throat> A w drugą stronę? Nie chciałem używać... Jezu, wczytaj mnie. Nie ten save wczytany został przez moment. Okej, to jakby, nie wiem, to jakby coś było.
No cóż, definitywnie nie to, czego szukamy. Nie wiem, którędy mam iść i bardzo mi się to nie podoba. Nie wiem, wejdę do pociągu, może będzie to miało sens. A może nie. Któż to wie? Na pewno nie ja. A tutaj Max Payne coś miał, że pociąg nagle istnieje. Nie wiem, czy to miało... O, definitywnie to miało wspólnego z tym pociągiem. No cóż. Maszynistą to my nie zostaniemy.
So much for being subtle.
Tędy? A też w pociągu jeszcze? Jakieś dodatkowe ammo? Chyba nie. Halo? Wow, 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 wow. Ile? Gdzie jest ten deagle? Podobuje mi się. Okej, drzwi zamknięte. Czy to wybucha i mogłem po prostu w to wstrzelić? Nie. Definitywnie nie. Chapter 2. Live from the crime scene.
The rusty door led to an abandoned part of the station, closed off since the early 40s. Something big was going down at Roscoe Street. Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not.
Może Alex właśnie temu chciał się spotkać.
One way or the other, I was going to find out.
No, a to miejsce sobie obczajmy w kolejnym odcinku. W tym to byłoby na tyle. Jeszcze sobie save'nę. I żegnam się z wami. Bye bye.